Jedna z najbardziej znanych historii opowiada o misji Hanumana, aby odnaleźć i przywrócić życie żony boga Ramy Sity. Sita została porwana przez demona Rawana i przetrzymywana na jego wyspie Lanka. Hanuman, będąc oddanym zwolennikiem Ramy, zdecydował się na niebezpieczną podróż, aby pomóc Sicie. Hanuman przekroczył morze, aby dotrzeć do wyspy Lanka. Podczas swojej podróży pokonał wiele przeszkód. Walczył z demonami i wykazał się ogromną siłą i odwagą. Po dotarciu na Lanka, Hanuman odnalazł Sitę i przekazał jej wiadomość od Ramy. Ostatecznie Hanuman pomógł Ramie i jego armii pokonać Rawany i uwolnić Sitę. Hanuman jest uważany za najbardziej oddanego w hinduizmie i jest często czczony jako symbol oddania, siły i mądrości. Jego postać jest przedstawiana jako małpa z czerwonym futrem i ogromnymi mięśniami. Zasubskrybuj ten kanał, aby poznać więcej tajemniczych i fascynujących legend, o których słyszeli tylko nieliczni. Zostaw like i napisz w komentarzu, jeśli materiał Ci się spodobał. I pamiętaj, oni są wśród nas.